Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale Ania Tworzy. Dzisiaj przychodzę do Was z prezentacją mojej kolejnej digi kolekcji papierów do scrapbookingów Ponadczasowa Elegancja. I tym razem przygotowałam dla Was coś mega uniwersalnego, kolekcję idealną na ślub, komunię czy chrzest. Specjalnie dla Was również przygotowałam opcję, gdzie będziecie mogli zakupić nie tylko ten pakiet, czyli papiery i warsztat na album, ale również będziecie mogli zakupić osobno warsztat na album lub kolekcję papierów, jeśli na przykład stwierdzicie, że chcecie tylko warsztat lub tylko papiery. Oczywiście opcja 2 w 1 też będzie i będzie najbardziej korzystna cenowo, ale zanim do tego przejdziemy, no to zobaczmy w ogóle, czy jest tutaj o co walczyć i czy jest co kupować. Kolekcja Ponadczasowa Elegancja i albumik do niej, albumik zaraz Wam pokażę, ale zacznijmy sobie od prezentacji tej kolekcji papierów. Kiedy ją tworzyłam, myślałam o tym, aby była maksymalnie uniwersalna, żeby nadawała się idealnie zarówno na wiele okazji takich, wiecie, eleganckich, jak właśnie ślub, komunia czy chrzciny. Zobaczmy ją sobie w środku. Pierwszy arkusz to dużo liści. Mamy tutaj liście eukaliptusa. Do tego mamy zielony kolor w dużej ilości. Jest on oczywiście też delikatnie taki rozbarwiony, aby nie było tutaj takich mocnych odcięć kolorystycznych. U mnie te papiery drukowane są na drukarce laserowej. Gramatura wydruku to jest 246 gramów. Tak jak widzicie, pojawia się również kolor złoty i pojawiają się dechy tutaj na okładce w kolorze delikatnego, szarego. Nareszcie znalazłam dechy, które mi się podobają i w tej kolekcji właśnie te dechy wykorzystałam. Kolejny arkusz z kolekcji to również liście, tym razem w białym tle, więc takie troszkę delikatniejsze. Możemy sobie je też fajnie skomponować właśnie z tym arkuszem obok. Kolejny arkusz to arkusz z grafiką prezentów. Mamy tutaj oczywiście kolorystykę cały czas zachowaną, no i pojawiają się nam już białe kwiaty i kompozycje z nich stworzone. Prezenty, no komunijnie czy ślubnie właśnie może być, ale tak jak zapowiadałam, kolekcja jest na maksa uniwersalna, tak abyście mogli z niej korzystać i tworzyć naprawdę wiele, wiele różnych prac. Dlatego też takie arkusze, które mają już jakieś grafiki, jak na przykład ten arkusz z prezentami, macie dwa razy. Macie w tej wersji z grafiką I w wersji uniwersalnej, czyli zobaczcie tutaj, tych prezentów nie ma, to jest to samo, ale bez prezentów, więc jest na maksa uniwersalnie i tak samo będzie z arkuszami, na których będą pojawiać się jakieś grafiki nawiązujące na przykład do ślubu. Pojawi się również taki sam arkusz bez takiej grafiki, tak abyście mogli tą kolekcję wykorzystać właśnie tworząc pracę na różne okazje. Kolejny arkusz, mamy znowu zielenie, tym razem takie delikatniejsze tło i kwiaty, które są jeszcze dodatkowo rozmyte, żeby bardziej się z tym tłem komponowały. Kolejny arkusz już właśnie ślubny. Mamy tutaj panią młodą. Jest oczywiście tutaj też kompozycja kwiatowa i pojawiają się złote obrączki. Tak jak wspominałam, arkusze ślubne występują w wersji właśnie tej ślubnej, jak i w wersji uniwersalnej bez niczego. Zobaczcie, to jest właśnie ten sam arkusz, ale tutaj mamy jeszcze dodatkową grafikę nawiązującą do tematyki ślubnej, a tutaj mamy grafikę uniwersalną. Ja też pokażę Wam, jak świetnie przy pomocy tekturek można odmienić ten album i zrobić z niego album komunijny. Kolejny arkusz, również ślubny. Mamy tutaj państwa młodych, a właściwie garnitur i suknię ślubną. Oczywiście pojawiają się również kwiatowe elementy i złote dodatki. I ten arkusz również występuje w wersji bez tej grafiki. Tak jak widzicie, byli, nie ma. Dzięki temu jest na maksa uniwersalny. W kolekcji pojawia się również dużo złamanej bieli i takich marmurkowych arkuszy, które przeplatają się ze złotymi elementami, tworząc razem spójną całość, bardzo, bardzo elegancką. Kolejny arkusz to oczywiście arkusz kwiatowy. Nie mogło go zabraknąć w mojej kolekcji, bo ja osobiście jestem wielką fanką takich arkuszy. I do niego świetnie pasujący arkusz z listkami, również delikatny, również bardzo, bardzo uniwersalny. Pojawił się również w wersji mniejszej, mniejszych listków, jeszcze delikatniejszych i jeszcze bardziej uniwersalnych. No i teraz już zaczyna się troszkę koloru, bo i kolor w tej kolekcji się pojawia. I jest to piękna, mocno nasycona butelkowa zieleń. Butelkowa zieleń, którą tutaj widzicie, razem z kompozycjami oczywiście kwiatowymi, do tego mamy marmurkowe tło, no i oczywiście troszkę złotych dodatków. Ten arkusz i ten arkusz tą butelkową zieleń zawiera i myślę, że ona prezentuje się tutaj fenomenalnie. Zresztą sami zaraz zobaczycie w projekcie tutaj albumowym, jak ta butelkowa zieleń pięknie podbiła kolorystykę naszej kolekcji. No i teraz arkusz bardzo, bardzo butelkowo-zielony i według mnie naprawdę piękny, mocno nasycony, przeplatający się tutaj również z tym złotem, które w całej kolekcji się pojawia, bardzo uniwersalny i taki fajnie podkreślający inne delikatne arkusze.
Kolejny arkusz to właśnie dechy, o których wspominałam. W końcu znalazłam dechy, które mi się podobają w jasnym kolorze. No i właśnie w tej kolekcji one się pojawiły. Mamy takie jasno-szare dechy, które pięknie się skomponowały z elementami kwiatowymi, jak również tymi złotymi dodatkami. Ten arkusz w dechy występuje w kilku wersjach. Tutaj mamy jeszcze wersję z Państwem Młodym i w związku z tym, że jest wersja z Państwem Młodym, to jest jeszcze wersja bez Państwa Młodych, tak aby było uniwersalnie. No i tutaj jeszcze taki ładny, delikatny, prosty arkusz w dechy z dodatkowymi dwoma złotymi kompozycjami. Nie mogło zabraknąć elementów do wycięcia. Oczywiście mamy elementy kwiatowe, są wianki, są właśnie gałązki eukaliptusa i nie tylko. Kolejny arkusz to elementy do wycięcia, które również możecie kojarzyć już z kolekcji, czyli te prezenty, obrączki, garnitur Państwa Młodych, a tutaj jeszcze troszkę więcej tych elementów, właśnie Państwo Młodzi, buty pana młodego, to są pani młodej, mamy jeszcze samochód, aparat, także kolekcja bardzo, bardzo uniwersalna, ponadczasowa elegancja, poleca się serdecznie Waszej uwadze. A cóż to można z tej kolekcji stworzyć? Oczywiście oprócz prac, które też możecie wymyślić samodzielnie, ja stworzyłam album. Jest to album typu Trifold Photofolio, przeznaczony na duże zdjęcia 10 na 15 cm i oczywiście mniejsze 9 na 13. Ale pamiętając o tym, że przygotowujemy go na taką wzniosłą okazję, jak chociażby ślub czy komunia, umieściłam również możliwość zdjęć 13 na 18 cm, czyli tych naprawdę dużych. Ja zdecydowałam się tutaj na zielone płótno. Jest to płótno welurowe. Kompozycja na okładce dość bogata z elementów do wycięcia. Tekturka marki Twoja Tekturka ze sklepu Kreatywna Pracownia. Przepiękny i mój chyba ulubiony złoty arkusz Mirror na okładce. Wiązanie na szyfonową wstążeczkę. Jest to takie trochę slim folio, czyli takie cieniutkie folio, ale wierzcie mi, w środku naprawdę ma sporo miejsca na zdjęcia. Tak jak wspominałam, za pomocą tekturki możecie bez problemu odmienić tematykę tych papierów. Mam tutaj przygotowane dwie tekturki marki Twoja Tekturka ze sklepu Kreatywna Pracownia. I zobaczcie, zamiast tych obrączek przyklejam tekturkę i zamiast napisu Szczęśliwi razem, Tobie dziś w ofierze serce daje swe. No i co? Mamy album komunijny. Szybko poszło, prawda? Tak jak widzicie, za pomocą elementów tekturowych bez problemu jesteście w stanie odmienić Wasze prace. No dobrze, zobaczmy w takim razie, jak album prezentuje się w środku. Otwieramy sobie tutaj szyfonową wstążeczkę i otworzę go w całości, żebyście zobaczyli ten piękny, butelkowo-zielony kolor w użyciu. Tak oto wygląda arkusz, tak oto wygląda album po otwarciu. Od razu Wam tutaj powiem, że te arkusze, które są właśnie tu wykorzystane z Państwem Młodym czy z Panią Młodą, Są tutaj wykorzystane, bo ja go robiłam jako ślubny, ale tak jak widzieliście w kolekcji, one są też w wersji bez tych grafik i można wtedy zrobić go bardzo, bardzo uniwersalnego i dostosować sobie do okazji, na którą go tworzycie. Pojawiają się tutaj również napisy, są to napisy od Mintay Papers. No to zobaczmy w takim razie, jak albumik prezentuje się w środku. Panel lewy, miejsce na zdjęcie 13 na 18, 10 na 15 i dwa kolejne 10 na 15. Oto miłość, no i kieszeń. Do kieszeni można wrzucić zdjęcia 10 na 15, 9 na 13, ale również 13 na 18 zmieszczą się tutaj bez mniejszego problemu. Zamykamy sobie tutaj na magnesy neodymowe, hop hop i mamy pierwszy panel. Środek z właściwą osobą, każda chwila jest magiczna. Otwieramy sobie w ten sposób. Mamy wodospad. Wodospad na kilka zdjęć 10 na 15 cm. No słuchajcie, jak się Wam spieszy i chcecie zrobić komuś piękny album, to ten projekt będzie idealny. Bardzo uniwersalny, dużo miejsca na zdjęcia dużej wielkości. I to jest taki projekt, który nie zestresuje odbiorcy. Nie będą się bać go używać. I myślę, że z przyjemnością poświęcę chwilę, aby te zdjęcia do niego wkleić. Nie zajmuje dużo miejsca, nie robi się go długo. Świetnie również sprawdzi się jako album na sprzedaż, ze względu na to, że możecie wykonać go w szybkim czasie. Dzięki temu też cena kupna takiego albumu wtedy nie będzie aż tak wysoka. Kolejny panel, ślubuję Ci i znowu miejsce na zdjęcie 13 na 18, 10 na 15 i dwa kolejne 10 na 15. Kochać, jak to łatwo powiedzieć. Tak jak widzicie, ten butelkowo-zielony arkusz pojawia się tutaj nam w tym zestawieniu i pięknie się prezentuje. Nie byłabym sobą, gdybym tego panelu również nie wykorzystała, więc mamy oczywiście klapeczki, wspólna podróż zwana życiem, klapka jedna, klapka druga, no i podwójna kieszeń. Do kieszeni można wrzucić maty na zdjęcia, ale można wrzucić też kartkę z życzeniami lub, jeśli jest taka potrzeba, pieniężny upominek. Tak oto prezentuje się mój album, który powstał z mojej kolekcji papierów Ponadczasowa Elegancja. Tak jak wspominałam, tym razem macie opcję zakupu nie tylko w pakiecie, ale również osobno, co oczywiście już Wam wszystko wytłumaczę. Ponadczasowa Elegancja to według mnie bardzo uniwersalna kolekcja papierów, która sprawdzi się idealnie na wiele okazji, takich jak właśnie ślub, komunia czy chrzciny. Tak jak mówiłam, możecie zakupić ten projekt w wersji 2 w 1, czyli papiery rozmiar A4, 23 arkusze, 19 głównych, 3 z elementami do wycięcia i 1 arkusz okładkowy. Papiery macie oczywiście na zawsze, możecie z nich tworzyć co chcecie, ile chcecie i kiedy tylko chcecie.
Wraz z papierami przychodzi też dostęp do warsztatu na zaprezentowany album, który oczywiście też jest dożywotni i możecie tworzyć tych albumów ile tylko chcecie, korzystając też z różnych kolekcji. W pierwszym filmie warsztatowym omawiam również wszystkie produkty, z jakimi pracowałam, aby albumik stworzyć, a w opisie do filmu znajdziecie pomocne linki. Cały projekt łącznie z bazą robimy sobie samodzielnie. Oczywiście jest to już nagrane, więc możecie pracować sobie we własnym tempie. I teraz jeśli chodzi o cenę, to za pakiet, który tutaj możecie zakupić, czyli papiery plus dostęp do warsztatu, cena to jest 99 zł i jest to cena promocyjna, która obowiązuje tylko do 28 kwietnia. Cena za ten wyjątkowy pakiet 2 w 1 do 28 kwietnia to jest 99 zł, a od 29 kwietnia cena regularna wynosi 119 zł. Teraz właśnie coś nowego na Waszą prośbę. Możecie zakupić również wersję tylko papiery w cenie 59 zł lub tylko dostęp do warsztatu w cenie 59 zł. Regularne ceny osobno zakupionych produktów po promocji będą kosztować 69 zł. Zarówno warsztat, jak i papiery otrzymujecie w ciągu 48 godzin od zakupu. No więc tak naprawdę możecie zaraz zasiadać i tworzyć. Tak jak wspominałam, jest to po raz pierwszy taka opcja, żeby zakupić sobie osobno wersję na przykład tylko papierów lub tylko dostępu do warsztatu. Na razie tylko w tej kolekcji jest to możliwe. Jeżeli się Wam taka opcja też sprawdzi, to w kolejnych papierach, które będę dla Was tutaj wydawać, na pewno tą opcję wezmę też pod uwagę, także mam nadzieję, że dzięki temu więcej osób będzie mogło skorzystać na przykład z tylko papierów lub tylko warsztatu. Oczywiście najbardziej korzystna cena jest za zakup papierów i warsztatów razem 99 zł do 28 kwietnia. No i oczywiście, jeżeli się zdecydujecie na zapis w ciągu 48 godzin od ogłoszenia tutaj tego mojego projektu, dostajecie jeszcze jeden dodatkowy arkusz, który idealnie komponuje się z całą kolekcją. Arkusz z tą butelkową zielenią, złotymi listkami i kwiatami. Także jeżeli zapiszecie się w ciągu 48 godzin od ogłoszenia, no to ten arkusz jeszcze trafia do Was. Zapisy są jak zwykle na aniatworzykontakt@gmail.com. Serdecznie Was zapraszam do zapisów. Mam ogromną nadzieję, że zarówno kolekcja, jak i papiery się Wam, jak i album się Wam podobają. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, śmiało możecie zadawać je tutaj w komentarzach do filmu. Możecie napisać do mnie też bezpośrednio na maila, a ja postaram się rozwiać wszystkie Wasze wątpliwości. Ania tworzy kontakt @gmail.com. Serdecznie zapraszam. W tym filmie ode mnie to już wszystko. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!